Witam się z wami w czwartym dniu Vlogmasa. Jezu, jak ten czas szybko leci, już jest czwarty dzień. E, I co? I zaczynamy od makijażu e, twarzy mm, i oczu, bo tak jak powiedziałam, każdego dnia będziemy testować inną paletę. Oczywiście te makijaże będą dosyć krótkie, żeby po prostu też e, te osoby, które się nie interesują makijażem, żeby po prostu nie były znudzone. E, no ale zobaczymy. Dzisiaj będziemy testować paletę ciepłą. Mam nadzieję, że swatche będą e, odwzorowywały ten efekt, bo powiem szczerze, że zdecydowanie efekt błysku tutaj jest bardziej widoczny niż przy wczorajszej palecie. E, I zobaczcie ten pierwszy, o Boże, to jest po prostu cudo. Ten pierwszy odcień jest po prostu jak masełko. E, tutaj chyba mamy no, nową formułę z tego, co Hania mówiła właśnie, czyli to jest baza matowa, a na wierzchu właśnie błysk. I bardzo fajnie się prezentuje, więc dzisiaj będziemy ją testować. E, więc zaczynamy. Ja już skończyłam makijaż oczu, jak widzicie. I nałożyłam bazę, dokończyłam tak naprawdę bazę z Bielendy. Yy, I powiem szczerze, że była bardzo fajna też. Użyjemy teraz podkładu z Glam Shopu. Zapach ma bardzo taki delikatny, więc fajnie. Nie jest ani nachalny, ani jakiś taki, wiecie, tani. Fajny, fajny. I nałożony podkład wygląda tak. I powiem szczerze, że jestem naprawdę bardzo zadowolona. Eee, nałożyłam, można powiedzieć, że to była jedna warstwa. Bardzo mi się podoba naprawdę efekt, który, jaki daje. On jest taki półzastygający, czyli troszeczkę zostaje na palcach, jak tak dotykam, ale nie aż tak dużo, czyli w sumie faktycznie podejrzewam, że będzie trwałym podkładem. Użyjemy sobie dzisiaj też rozświetlacza z Glam Shopu Rozświetlicy.
I pędzelek z e, kalendarza. E, tutaj akurat on jest stricte właśnie do e, rozświetlacza i zobaczymy właśnie, nigdy nie miałam pędzelków właśnie z Glam Shopu, więc zobaczymy, jak będzie się to sprawdzać też. Ja zawsze sobie psiukam. Stwierdziłam, że sobie użyjemy też e, tego cienia do brwi, który wczoraj był e, w kalendarzu adwentowym i zobaczymy właśnie, jak się sprawdzi. I właśnie pomalowałam brwi i powiem szczerze, że jestem naprawdę bardzo zadowolona. Co prawda ja bym tutaj jeszcze użyła żelu utrwalającego, no ale już jak powiedziałam, że użyję e, tego cienia, to już nie będę nic mieszać. E, niech on pozostanie i fajnie, bardzo fajny naprawdę efekt, bo jest naturalny, e, nie jest taki mocny jak na przykład przy pomadzie, więc też pod tym względem fajnie. E, no ale no niestety jest to delikatny produkt, tak jak sami widzieliście zresztą wczoraj we Vlogmasie, więc na podróże myślę, że nie będzie to zbyt dobre. Jak już używamy z Glam Shopu rzeczy, no to użyjemy dzisiaj też konturówki do ust e, i błyszczyka. Dobra, już pomalowałam. Przepiękny jest ten e, odcień e, konturówki. Tak jak powiedziałam, to jest e, konturówka Pamela. Nie no, jest po prostu, uwielbiam taki odcień. I użyjemy dzisiaj błyszczyka, którego nie używałam. I on jest trochę taki dosyć specyficzny, ale to zobaczymy właśnie, jak będzie się prezentował. Te błyszczyki są takie dosyć gęste. No i tak się prezentuje skończony makijaż. Jestem zakochana w ogóle w tym e, cieniu. I słuchajcie, jaki jest plan na dzisiejszego vlogmasa? Stwierdziłam, że nagram e, haul zakupowy z Black Friday. Dlaczego wcześniej tego nie nagrałam? Z tego względu, że czekałam na paczkę z Zary, e, ale dzisiaj udało się ją odebrać. E, Tomek mi odebrał, <laughs> więc e, możemy wreszcie nagrać haul. Trochę tych rzeczy mam, e, nie są to tylko ciuchy, zresztą zobaczycie w sumie. E, a na sobie mam, e, zobaczcie, <laughs> jakie śmieszne, e, w sumie dzisiaj cały dzień byłam w domu e, i mam e, <laughs> taką wielką, długą bluzę e, i kupiłam ją w lumpie za chyba piętnaście złotych czy coś takiego, więc nagrywamy haul! I to są wszystkie paczki, trochę ich jest, ale tak jak powiedziałam, tutaj nie mamy tylko ciuchów, tutaj tak naprawdę są ciuchy, a tutaj są jeszcze inne rzeczy, niektóre też prozdrowotne, więc otwieramy i zaczniemy właśnie od paczki z This is Bio.
I to jest firma, która jest prowadzona przez Pepsi Eliot. To jest taka kobieta, która prowadzi bloga, takiego prozdrowotnego, więc też serdecznie polecam. I stąd też wiedziałam o tych produktach. Patrzcie, co mamy w środku! Patrzcie, jak super! Zawsze o tym marzyłam. Ej, w ogóle dawno nie widziałam paczki, w której były takie te... Ale fajnie to wygląda. Ui! Zawsze o tym marzyłam! I w ogóle wiecie co? Zobaczyłam teraz, że dostałam prezent. Jest w ogóle jak słodko! I jeszcze z takim uśmieszkiem. E, ale może to otworzymy sobie na koniec, e, więc pokażę, co zamówiłam. I pierwszą rzeczą... Ja w ogóle nawet nie pamiętam. A, właśnie, bo zamówiłam cztery szklanki, e, o których mówi właśnie Pepsi Eliot, e, gdzie powinniśmy właśnie pić je na czczo przed spożyciem śniadania dla e, zdrowia po prostu, żeby e, oczyścić organizm z toksyn, żeby po prostu wszystko prawidłowo pracowało, e, funkcjonowało, wszystkie nasze organy wewnętrzne. E, no i tak, pierwszą szklankę mamy przygotować z kurkumą i wodą, więc tu mamy e, ekologiczną kurkumę. Tutaj mamy właśnie organiczne białko z konopi. Jeśli chodzi o kwestię przygotowania tych czterech szklanek, to po prostu podlinkuję Wam link do bloga Pepsi Eliot, gdzie wszystko jest dokładnie napisane, jak to trzeba robić. Tutaj mamy organiczny sproszkowany brokuł i tutaj też należy właśnie to mieszać razem z wodą i razem jeszcze z jakimś innym, sekundę, z jarmużem chyba, tak? O właśnie, z jarmużem, tak, tutaj mamy jarmuż sproszkowany. Dlaczego kupiłam jarmuż i brokuł, gdzie mogłabym w sumie kupić świeże e, warzywa? Z tego względu, że różnie to po prostu bywa w sklepach, e, nie zawsze one są też takie dobre, więc stwierdziłam, że już, e, żeby po prostu też sobie nie robić <laughs> kłopotu, to kupię sproszkowane i żeby były gotowe i raz, dwa, trzy, no, łyżeczka, wsypujemy i shake gotowy. E, dobra, i dalej patrzymy. Mamy jeszcze, o właśnie, tutaj mamy chlorellę, spirulinę, czyli wszystkie algi morskie, które też pomagają tutaj w detoksykacji naszego organizmu. Co prawda chlorellę mamy jeszcze w domu, spirulinę też, więc, no ale wiadomo, że to też szybko może się skończyć. Tutaj mamy jeszcze ocet jabłkowy, ekologiczny, filtrowany. Ocet mamy przygotować z wodą, więc to jest też trzecia szklanka. Po kolei szybko powiem. Pierwsza szklanka to woda z cytryną chyba, bodajże, ale to tak jak mówię, będziecie mieli link też w opisie, razem z kurkumą. Druga szklanka to jest magnez razem z wodą i chyba z, a, ze szczyptą pieprzu jeszcze. Trzecia szklanka to są algi morskie, czyli mamy tutaj właśnie chlorellę, brokuł i jarmuż. Razem właśnie z wodą i chyba też z cytryną. No i czwarta szklanka to jest właśnie ocet razem z, z witaminą C.
I mamy właśnie jeszcze tutaj, e, zamówiłam oczywiście witaminę C e, ekologiczną i e, jabłczan magnezu, chociaż on w ogóle jest strasznie mały. I ostatnią rzeczą jest shake proteinowy o smaku waniliowym i on też jest właśnie ekologiczny, bio, więc fajnie, ma bardzo dobry skład, nie jest, nie jest to żadna chemia i tutaj też jest oczywiście sproszkowana prawdziwa wanilia, więc, więc tak, i zobaczymy może właśnie tą niespodziankę, bo już wszystko tak naprawdę otworzyłam, więc zobaczmy. Dobrze, zobaczymy. Ciekawa jestem, co oni tutaj dorzucili, ale bardzo naprawdę miło. Jakieś jedzenie? Aaaa! Czekolada ciemna z orzechami pekan! O M G! Teraz otwieram kolejną paczkę i jak sami widzicie, jest to paczka z firmy Inside i zrobiłam mega, mega duże zapasy. E, więc co, pokazuję. E, w ogóle skąd poznałam tą markę? Sama kiedyś miałam od nich szampon i odżywkę i naprawdę byłam bardzo zadowolona. Składowo są te produkty też bardzo fajne, e, więc pokazuję już, naprawdę jest tego bardzo <laughs> dużo. E, więc teraz tak, e, mamy tutaj... E, Jezu, czemu to jest takie zakurzone? Słabo trochę. Tutaj mamy odżywkę do włosów kręconych i mamy pojemność dziewięćset mililitrów, więc jest dosyć spora. Ma za zadanie nawilżyć nam włosy i podkreślić skręt, więc to jest pierwsza rzecz. Może ja tutaj będę kładła. Kolejna rzecz to jest szampon do włosów dziewięćset mililitrów i to jest do włosów suchych, czyli taki właśnie nawilżający szampon, dosyć duży. Kolejna rzecz, mamy tutaj znowu dziewięćset mililitrów i mamy tutaj szampon antyoksydant, czyli to jest taki przeciw utlenianiu. Znaczy to jest ogólnie szampon anti-aging, czyli właśnie przeciw starzeniu się włosów. No czyli to też jest właśnie taki nawilżający, regenerujący i tutaj mamy znowu też bardzo dużą pojemność, czyli kupiłam dwa szampony jak na razie. Zaraz zobaczymy dalej. E, tutaj mamy znowu szampon! Szampon do włosów zniszczonych. Bardzo lubiłam tą serię fioletową, naprawdę polecam. E, fajnie nawilża włosy. E, bardzo fajny był efekt. E, e, można powiedzieć nawet, że spektakularny. No i mamy tutaj dziewięćset mililitrów, czyli tutaj to znowu idzie do szamponów. E, mamy kolejna rzecz, a szampon, bo ja zrobiłam zapas w ogóle szamponów, bo bardzo szybko te szampony mi schodzą. Zresztą nawet razem z Tomkiem e, używamy, więc tym bardziej to wszystko idzie trochę szybciej. E, no i mamy znowu tutaj szampon anti-aging, e, czyli już zrobiłam zapas. E, ja jestem też e, taką osobą, która e, robi zawsze zapasy. Mamy w łazience całą wielką pufę rzeczy W zapasie e, jakichś płynów micelarnych, kremów i tak dalej i tak dalej. E, no ale taka też jestem, jak mi się kończy, to od razu biorę z pufy i nie muszę się martwić, że muszę pójść do sklepu i kupić. E, kolejna rzecz to jest e, odżywka do włosów suchych, e, czyli z tej samej serii, co mieliśmy przed chwilą szampon. E, znaczy nie przed chwilą, tylko wcześniej. E, co mieliśmy wcześniej szampon. E, mamy tutaj też do e, odżywka do włosów zniszczonych. E, I wszystkie pojemności to z dziewięćset mililitrów, czyli właśnie dosyć spore. E, mamy znowu szampon do włosów suchych. I, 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 ty, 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 i znowu szampon do włosów zniszczonych. Czyli łącznie kupiłam sześć szamponów.
Wow. Zapasy na kolejne dwa vlogmasy.
E, I w sumie nie wiem teraz jednak, czy nie za dużo.
Mm, słuchaj, no ja też będę używał. Chyba że nie mogę.
Nie no, możesz, ale ogólnie no to to jest dosyć sporo. E, I no i tak, i zamówiłam jeszcze trzy maski! Jakby było tego mało! Ups. Trzy maski do włosów. O. No i tak. O, tutaj mamy napisane Love, Feel, Life, Care. Fajnie. Mamy maskę do włosów suchych, maskę do włosów kręconych i maskę anti-aging chyba, tak? Tak, anti-aging. Dostałam kod rabatowy, minus dwadzieścia procent. Kod to jest przyjaciel dwadzieścia, więc jeśli chcecie coś zamówić, no to możecie też z niego skorzystać. Ewentualnie jak jest większa zniżka, no to po prostu z innej zniżki, ale w razie czego tutaj na dole wpiszę wam ten kod i będziecie mogli wykorzystać po prostu w sklepie Inside. I pierwsza paczka będzie z Bershki. No i zamówiłam dwie rzeczy z Bershki. O Boże, ja zapomniałam w ogóle, jak one wyglądają. Zamówiłam po pierwsze ym, te kolarki w takim odcieniu beżowym. I wiem, że one nie są na teraz, ale zamówiłam właśnie z myślą o wiośnie, o lecie. Bardzo mi się podobały na żywo, chociaż nie wiem, czy one jakieś takie są, nie są cieńsze. Myślałam, że one wyglądają troszeczkę inaczej, ale zobaczę. I zamówiłam w rozmiarze S, no mam nadzieję, że się zmieszczę, bo ta Bershka to czasami ma różne, różne te...
Ale chyba rozciągliwy materiał, tak mi się wydaje.
No właśnie, to jest rozciągliwe. No i zamówiłam jeszcze sobie tie-dye e, sukienkę e, w rozmiarze S, ale ona jest jakaś strasznie krótka.
To jest sukienka?
No.
No, myślałem, że t-shirt. Ale ładna.
Tak?
No. Taka w twoim stylu.
Ale ona, ale ona wygląda jak t-shirt. Dobra, e, będziecie mieli przebitki, jak to wygląda na mnie.
Skippy, a tobie jak się podoba?
Nie podoba mi się, chcę iść na spacer.
E, I ta sukienka kosztowała dwadzieścia pięć złotych, a te kolarki kosztowały trzydzieści pięć złotych. E, no i zobaczymy, jak będą wyglądać. Sukienka, powiem szczerze, że nie jest w takiej super jakości, więc zobaczę, czy ją zostawię. E, zobaczę też, jak przymierzę. E, I zobaczymy, co tam w środku jest. I tutaj mam akurat trochę więcej rzeczy, ale od razu mówię, że nie zostawię wszystkiego. Zamówiłam niektóre rzeczy bardzo do siebie podobne, ale stwierdziłam, że no nie wiem, jak to wygląda, więc po prostu wszystko przymierzę i zadecyduję, co zostawię. E, no ale fajnie, bo będziecie mieli po prostu jakieś różne inspiracje. I pierwsza koszula, e, taka koszula sukienka, wygląda tak. Myślałam, że ona będzie bardziej sztywna. E, I ona jest w skórę wężową.
Ale ogólnie sexy. Podoba mi się.
I tutaj mamy właśnie pasek i ona to jest taka sukienko koszula. No zobaczymy, jak będzie to wyglądać na mnie. Ja mam metr sześćdziesiąt pięć wzrostu, więc e, ciekawa jestem, czy będzie taka idealna, czy jednak tutaj, e, no nie no, ona jest krótsza. No, no to, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I ja mam rozmiar właśnie S.
Wygląda jak dla takiej w sumie e, diwy, w sensie kobiety z pazurem, kochanie, czyli w sumie tak jak dla ciebie.
No właśnie. Kolejną rzeczą. <laughs>
Jest!
No i e, hmm, któż by się spodziewał, że zamówiłam e, takie same rzeczy, można powiedzieć, prawie takie same. E, ale powiem szczerze, że nie mogłam się, nie mogłam się po prostu zdecydować na kolor e, i nie wiedziałam dokładnie, jak to będzie na żywo wyglądać, a już widzę, że wygląda to bardzo ładnie, że ta jakość jest bardzo dobra. E, ja lubię w ogóle, kiedyś nie lubiłam sztruksu, ale teraz mam mega fazę i zamówiłam w rozmiarze S taką kurtkę białą, bo zawsze chciałam mieć białą kurtkę, ale zawsze były drogie, albo na przykład nie pasował mi fason, albo coś, no zawsze coś po prostu. E, a tutaj zobaczcie, e, że naprawdę prezentuje się fajnie. Mam taką kurtkę w kolorze brudnego różu i bardzo, bardzo, bardzo ją lubię. Tak naprawdę całe lato, całą wiosnę przechodziłam w niej, więc stwierdziłam, że będzie idealna właśnie taka biała. No i ona kosztowała osiemdziesiąt cztery złote, więc no dużo mało, no nie jest to du- nie jest to mało, ale też nie jest to aż tak bardzo, bardzo dużo. No i zobaczę też, jak będzie wyglądać, ale w sumie powiem szczerze, że naprawdę bardzo chciałam mieć taką kurtkę, więc nie wiem, czy ra- raczej, raczej ją zostawię. Dalej i tutaj kolejną rzeczą jest kurtka, która... To jest złamana biel niby, a w sumie według mnie wygląda bardziej na taką lekką brzoskwinię, taką krem. Jaki to jest kolor?
Mm. Taki zgaszony... Nie. Znaczy, nie wiem jak w sumie w dziennym świetle by to wyglądało, ale to jest taki w sumie zgaszona brzoskwinia.
No taka właśnie zgaszona brzoskwinia, a niby było napisane, że to jest Cree. I ta też mi się bardzo podoba, ogólnie jest bardzo dobrej jakości. Zaraz zobaczymy, gdzie ona jest. Zaraz zobaczymy, czy ona... No ona też ma takie frędzelki na samym końcu.
E, no ogólnie są bardzo, <laughs> bardzo do siebie podobne. E, I ta, tylko że ta była chyba tańsza, ale też ma piękny wzór. Tylko tutaj ma jedną kieszeń z jednej strony i to też do końca mi do, nie pasowało, dlatego też zamówiłam tą, bo ona ma po obydwu stronach kieszenie.
Mhm.
No ale to zobaczymy właśnie, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że eski nie będą za szerokie, bo to też różnie właśnie bywa z tymi rozmiarami. Mam jeszcze kolejną rzecz, którą raczej, której raczej nie zostawię, bo już widzę, że mi do końca nie pasuje, bo to jest koszula znowu sztruksowa, ala sztruksowa, ale ona ma takie dziwne paski. I ona wygląda tak. E, tylko no, nie do końca mi pasuje ten wzór, że to jest taki drobny sztruks. E, nie wygląda według mnie to aż tak super. E, no i ona też nie była aż taka tania jak za ten wygląd. Według mnie przynajmniej. Zobaczę też właśnie, jak będę w tym wyglądać, ale raczej to zwrócę. No i mamy ostatnią rzecz, koszulę, która w sumie nie byłam, do której nie byłam przekonana, ale bo nie wiedziałam po prostu, jaki to będzie materiał, czy ona nie będzie wyglądać tak trochę jak z lumpa. E, ale powiem szczerze, że na żywo wygląda fajnie. Bałam się, że właśnie, że ten materiał będzie tak bardzo gniecący, ale no gniecie się, tak? Zresztą najlepiej właśnie sprawdzać to w ten sposób. Ugnie, ugnieść na sekundę i sprawdzić właśnie, jaki będzie efekt. Troszeczkę się gniecie, ale nie ma tragedii. Ale ogólnie odcień jest bardzo ładny i właśnie na modelce też pięknie wyglądała ta koszula, więc dlatego też się skusi, skusiłam.
Bardzo ładna jest, podoba mi się.
No właśnie mi też się podoba. Więc myślę, że może ją zostawię, ale to zobaczę też, bo nie pamiętam dokładnie ceny, muszę to sprawdzić, przekalkulować, e, ale jeśli tobie się, kochanie, podoba, to może się poświęcę, poświęcę pieniądze i ją zostawię.
Elegancka bardzo.
Ale jest strasznie duża w ogóle, to jest S K. Zobacz, jaka ona jest szeroka.
Taki oversize trochę.
No taki oversize.
Obiecałam Wam, że pokażę Wam przedpokój i kuchnię. E, no i pokażemy dzisiaj część przedpokoju i część kuchni, z tego względu, że niektórych dodatków jeszcze nie mamy. E, zamierzamy kupić e, typu ścierki do kuchni. <laughs> Chcieli...
I nowy obrus.
I nowy obrus, to zresztą zobaczycie zaraz, dlaczego musimy kupić nowy obrus. E, więc jesteśmy teraz przed, w przedpokoju. E, no i tutaj postanowiliśmy jako dodatek dołączyć tutaj, po prostu położyć lampki świecące. E, nie jest może jeszcze aż tak bardzo świątecznie, chociaż no jest elegancko, tak więc fajnie. No i tutaj mamy taką mini komodę, półkę na buty. No i tutaj akurat to już wcześniej mieliśmy. Tutaj mamy świeczkę, można powiedzieć, że jest świąteczna, ma tutaj taki element e, zimno-złoty, e, zimnego złota. E, I tutaj mamy stroik, który widzieliście w, w poprzednim vlogmasie. No i tutaj mamy napis, tak stricte świąteczny, więc mega, mega fajnie. E, no i oczywiście jest prawdziwy, bo oczywiście wszystkim tego życzymy. Czyli wesołych świąt dla każdego. No i pierwszym dodatkiem jest rękawica świąteczna. Nie wiem w ogóle, czemu nie kupiłam ścierek świątecznych, ale chyba nie było żadnych fajnych. Nie było akurat z tej serii. Odsyłam Was do drugiego vlogmasa, tam, tam się dowiecie, skąd ona jest. No i jak widzicie, obrus mamy zdecydowanie za mały, bo rok temu mieszkaliśmy w innym mieszkaniu i tam stół był dużo mniejszy. No i no niestety wygląda to...
Słabo.
Więc musimy na pewno kupić inny, inny obrus.
A pamiętasz, o co ja się dzisiaj ciebie pytałem, jak byłem w sklepie? Dzwoniłem do Eweliny i się pytałem: Ewelina, słuchaj, bo znalazłem fajny obrus, yy, może kupię. Nie, mamy, mamy taki szary obrus z zeszłego roku, na pewno będzie fajny.
No bo serio myślałam, że to będzie dobre, nie sprawdziłam.
No i zobaczcie, no faktycznie mamy, tylko że nie na ten stół.
No ale nie sprawdziłam właśnie, to jest mój błąd, więc sorki. Ale no, kupimy po prostu następnym razem, to na pewno się też nie zmarnuje, przyda się e, w jakimś innym miejscu. E, zdaję sobie sprawę, że nie wygląda to jeszcze w tym momencie mega, mega fajnie, ale chciałam też dotrzymać słowa. E, powiedziałam Wam w drugim vlogmasie, że pokażę Wam przedpokój i kuchnię, e, więc dlatego też zdecydowałam się teraz pokazać, żebyście widzieli, jak w tym momencie to wygląda. No i będziemy też e, w ciągu najbliższych dni e, polepszać też te dekoracje. Mamy tutaj serwetnik, który kupiłam w Home and You, Mikołaj to już wiecie, to też kupiliśmy, tylko jeszcze nie pamiętam gdzie. Gdzie my to kupiliśmy? A, w Auchan. W Auchan kupiliśmy, bardzo fajna ozdoba.
Proszę, tak.
No i tam mamy na ciasteczka, a w tym momencie co jest, kochanie?
Tak, ja postanowiłem wrzucić tam kinderki z tego względu, że jeszcze nie mamy pierników. Pierniki będziemy robili dopiero w kolejnych dniach i na pewno pojawi się to w jednym z vlogmasów nadchodzących.
W przyszłym tygodniu.
No ale żeby nie było tak pusto, no to wrzuciłem kinderki.
Bo bardzo je lubimy oboje, więc będziemy sobie podjadać do czasu, aż znajdą się tam pierniki.
No właśnie, chociaż i tak już mało zostało, mieliśmy mega dużo, ciekawe kto zjadł. E, a ogólnie poza vlogmasami na pewno nagram też house tour, e, więc na pewno będzie taki film i wtedy pokażę po prostu całe mieszkanie, ale już w takim normalnym stylu, nie świątecznym.
Całe mieszkanie.
E, więc myślę, że resztę kuchni e, pokażę po prostu wtedy. A teraz będziemy otwierać kalendarz adwentowy i zaraz...
Tak, dzisiaj mamy dzień czwarty chyba, tak?
Tak, czwarty grudzień, e, więc będziemy zaraz otwierać i zobaczymy, co dzisiaj będzie. No i nadszedł ten czas, kiedy otwieramy kalendarz adwentowy. Zobaczymy, co dzisiaj będzie. Jutro będę otwierać z innego miejsca. Zobaczycie jutro, e, bo jedziemy w podróż, e, ale to wszystko okaże się w kolejnym vlogmasie. E, dzisiaj mamy czwarty, czyli czw... Uuu, czwóreczka też jest duża. Zobacz, to jest czwórka. I zobaczymy, co jest w czwórce. O nie, to jest druga największa i w szóstego wezmę największą i już koniec, już nie będzie tych dużych. Smutno.
Małe też jest piękne.
No wiem. Dobra, czyli otwieramy. A już się domyślam, co to jest, bo ostatnio widziałam właśnie w nowościach i wiedziałam, że to ma być w kalendarzu. No i mamy tutaj czyścik do pędzli na sucho. Jezu, więc fajnie, bo powiem wam szczerze, że mam taki czyścik z Hebe, ale już jest dosyć zjechany, dosyć zniszczony, więc bardzo fajnie, że mam nowy i na pewno się, na pewno się przyda, więc super, bardzo się cieszę. Więc w dzisiejszym dniu to już wszystko. Ja już leżę, bo jest dosyć późno, więc kończymy. Za, oczywiście zachęcam Was do łapek w górę, jeśli filmik Wam się podobał, i do subskrypcji, żeby być ze mną na bieżąco. Każdy oczywiście komentarz będę serduszkować e, i przesyłam Wam bardzo dużo, dużo, dużo ciepła. Zachęcam Was do obejrzenia jutrzejszego vlogmasa, bo na pewno się będzie bardzo dużo działo. E, gdzieś jedziemy do kogoś, zrobimy komuś niespodziankę, e, więc koniecznie zostańcie z nami i do zobaczenia jutro! Pa!